Cześć, witam Was z podwrocławskiego Mietkowa. Dziś, bo już za tydzień, nad dużo większą wodą spotkam się z wyjątkowymi ludźmi, ludźmi, którym przyświeca jeden wielki cel. Odnieść sukces. 600 km stąd, w Gdańsku, odbędzie się oficjalne otwarcie firmy. Firma, która według mnie jest wyjątkowa. Dlaczego? I dlaczego uważam ją za lepszą od innych? Firma ta daje Ci możliwość rozwoju. Tu inwestujesz w siebie i w naukę od szanowanych ekspertów w dziedzinie tradingu. Czyli tak jak powiedziałam, inwestujesz w siebie. I to jest w niej właśnie wyjątkowe. Firmę tworzą ludzie, prawdziwi, realni ludzie, którzy tworzą razem coś wielkiego. Drużynę. Drużynę, od której zawsze otrzymasz wsparcie i pomoc. Mając tak ogromne zaplecze wiedzy, fundament, solidny fundament, daje Ci to szansę wybić się ponad innych. Jest to platforma szkoleniowa, która daje Ci ogromne możliwości. Ludzie, którzy dają Ci ogromne wsparcie i pomoc, którzy tworzą jedną drużynę. Platforma daje Ci też bonus w postaci dziennych naliczeń przez 5 dni w tygodniu od 0,5 do 1,5%. I przede wszystkim jest to podział realnych obrotów gospodarczych tej firmy. Jest to fajny bonus do tego, że będziesz mógł się rozwijać, będziesz mógł się uczyć, żeby wypłynąć na dużo szersze wody niż ta tutaj za mną. Jeśli chcesz stać się częścią czegoś wielkiego, zapraszam Cię już 1 lipca do Gdańska, gdzie będziesz mógł na własne oczy zobaczyć fenomen tego projektu, poznać tych wspaniałych ludzi, poznać zarząd i jego plany i sam zadecydować, sam ocenić, jak według Ciebie to wygląda. Zapraszam Cię również do mojego zespołu, zespołu cudownych, ambitnych, otwartych ludzi, gdzie razem możemy rozwijać skrzydła. Bo razem można więcej. Zapraszam. Cześć.